No to co? Witam Państwa serdecznie. Jako e, człowiek, który ma zaszczyt e, mówić jako pierwszy na tej konferencji, a jednocześnie jako przedstawiciel świata nauki, czuję się w obowiązku wprowadzenia Państwa w temat. Więc niech się Państwo wygodnie rozsiądą, a ja postaram się wprowadzić Państwa w temat e, zarówno tej konferencji, jak i mojego wykładu. Znacie Państwo tego gościa? To jest Stanley Meyer. A właściwie był. Stanley Meyer e, wymyślił silnik na wodę, który w stu procentach działał na wodę. E, no i opatentował, ogłosił światu, pokazał, e, zainteresowały się tym media, pokazało to B B C. No to jak już się media zainteresowały, to i zainteresował się Pentagon. Pentagon chciał e, sprawdzić, jakby to się sprawdzało e, w pojazdach bojowych. E, więc umówił e, z panem Stanleyem Meyerem, tenże Pentagon, e, umowę. No i na dzień przed podpisaniem umowy pan Stanley Meyer poszedł do restauracji i umarł. Jeśli te ładunki będą odpowiednio silne, to cząsteczka wody rozerwie się na dwa atomy wodoru i jeden atom tlenu. Wtedy e, wodór jako gazowy uniesie się w górę i tlen jako gazowy uniesie się w górę. Dzięki temu otrzymamy gaz Browna. Gaz Browna, innymi słowy, jest to woda rozłożona na tlen i wodór. Ale przyroda nie znosi próżni. Na arenie dziejowej pojawia się pan doktor Jan Gulak. Panie Janie, pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia. Pan Jan e, miał kilka doświadczeń, na bazie których miał pewien pomysł. Otóż, e, będąc kiedyś na giełdzie samochodowej, zobaczył, jak pewnemu człowiekowi, ale myślicie Państwo, że to jest pomysł z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych firmy S A B? Nie. Otóż ten pomysł jest dużo starszy.
W czasie drugiej wojny światowej Amerykanie w swoich samolotach P czterdzieści siedem, to były myśliwce, używali wtrysku wody dla powiększenia mocy silnika. Mamy o tym informację z, ze wspomnień takiego amerykańskiego asa przestworzy, który w swoich wspomnieniach napisał tak. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zaczęliśmy korzystać z dwóch ważnych zmian konstrukcyjnych, jakich dokonano w naszych P czterdzieści siedem.